Cześć, witajcie na moim kanale.
Cześć.
Dzisiaj drapiemy piątek z liniami. Tak sobie wymyśliłem, że piątek z liniami. Wszystkie linie jakie są. Zobaczymy, która coś da, a może nic nie da. Wtedy będzie kicha. Totalna, nie? Karolcik?
No.
Dzieci w domu mają wolne, wiadomo, długi weekend.
Tyle dziewięćdziesiąt osiem.
No i mamy tak, linie za trzy złote,
Bo pan dyrektor nam pozwolił.
bo coś podobnego. Super linie, ekstra linie i mega linie.
Na jedenaście D.
Łączna kwota wydana trzydzieści osiem złotych. Dzisiaj bez keno. Trochę przerwy trzeba zrobić, bo była wygrana, także trzeba odstać trochę.
Bez keno. Bo keno ci pada.
Ech, dobrze.
Meno, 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 meno.
No to lecimy z pierwszą szczęśliwe linię. Na razie nic się nie utworzyło. I symbol ananas. Ananas. I tu mamy, i tu, i tu. A tu mamy co? Podkowę.
Potwór.
Już się klaruje tu, że wszędzie jest po jednym symbolu.
Znowu.
Nie, arbuz jeszcze. Ach, tu arbuz jest, to tak, tak, wszędzie jest po jednym symbolu, brakuje. Tu dwa. A więc może coś z tego wyniknąć lub będą cztery puste. Pierwszy już jest chyba pusty, tak. Drugi też pusty. O kurczę, jak będzie tu, no następny pusty. No chyba będzie jednak cztery puste. No niewiarygodne. <laughs> Ja nie mogę, no. A D W. Więc no widzicie, cztery symbole zostały, były wszędzie po jednym i zobaczcie.
Tu? A tu co jest?
Wszystko cztery puste. Tu nie ma nic. No to weźmiemy super linię. Ale nas zrobili w bambuko. Nie? Ciepełko się zrobiło. Cytryna. Cytryna, cytryna. I cytryna. Jedziemy następny symbol. Motyl. Motyla, tu jest motyla noga. Klucz. Znowu zostanie pewno po korona.
Popcorn. Popcorn. Wiem, dzwoni ktoś. Popcorn i popcorn.
Mogę odbrać?
Basia dzwoni.
Do góry się odbiera?
No do góry, no i powiedz, że nagrywam.
Halo?
I E, E, R. Dobrze, czyli następna pusta. No to ładnie jedziemy na razie. dwa zero dla Lotto. Tu też nie ma linii. Mamy serce. Tu mamy serducho. To by było na tyle. Piłka.
O, piłka.
No piłka właśnie, grasz cały czas w tą piłkę.
A na treningu to... A na treningu to stoi jak, jak drzewo. Nie gra.
Nie, gra ładnie, wszystko gra.
A czemu to nie wygrano? Ale czemu?
W niedzielę do Leszna na turniej jedziesz, nie?
Mhm.
Biedronka. Tylko że ma być upał totalny, ma być trzydzieści siedem u nas, więc będzie, będzie, będzie grubo.
Ile?
Dużo wody trzeba wziąć, będziesz pił.
Osiem, osiem W D.
A potem może wyjedziemy nad jeziorko po, po turnieju.
I potem am am. Jeszcze am am.
I okulary, które nic nie dają. No niestety chyba będzie też porażka. Już to widać. I ostatni symbol, moneta. Hm. To jest tragedia. L C P. Matko jedyna. Nic. Ostatnia szansa.
A jeszcze, a tata powiedz, powiedz, że ja będę za chwilę będę miała koniec,
Najwyższa. Tak. Czego koniec?
no latina.
No tak, no tańców, no koniec. Będzie, wakacje będą.
A jeszcze nie. Ja będę jeszcze cztery dni wolił.
Hmm.
Mm.
Diament.
Fajnie.
No nie chcę nic tu się utworzyć, widzicie. Sami to widzicie, co tu się dzieje dzisiaj. Gwiazda. Gwiazdy też chyba nie mamy. Z tego co tu, nie, tu jest jedna.
I tu jest żółwik, ale...
Nic się nie...
O, jest linia.
Nie?
Uff, normalnie uff można powiedzieć. Żółwik jest, liść jest i jest. Jest linia.
Żółwik.
O ludzie. Dobrze, że choć jedna dała i to najwyższa. <clears throat> Żółwik. Cieszę się ogromnie już. Klucz, bo chociaż nie, nie będziemy już do tyłu.
I trzeba osiem tysięcy. Trzeba osiem tysięcy.
Tyle znaczy się, bo
Powiedz tatuś, żeby trzeba odbierać osiem tysięcy na wakacje.
no tak. I ostatni symbol to mamy, już więcej nic nie ma. Także mamy linię i to jest najważniejsze, dwadzieścia złotych jest. No tak, dwadzieścia złotych, ale jeszcze bonus został, w bonusie dolara, ale nie ma perła.
Ile? No. A co co trzeba? A ja myślałem, że e, świnka.
Czyli mamy dwadzieścia złotych.
Przepraszam.
B B B. Chyba tak, to jest dwadzieścia złotych B B B chyba. A więc mamy, zegara nie było.
Sprawdzaj to co.
Monety też nie było. Naszyjnika też nie było. Sakwy też nie było. Ananasa też nie było. Tu jest jeszcze żółwik, o. Ale flaminga też nie było. Flaminga, ananasa, flaminga. No, monety, ananasa, flaminga. Wszystko zostało to, co nie było. Tak, czyli dwadzieścia złotych. Dobrze, że chociaż te dwadzieścia złotych jest. Nie ma zera.
Tata, a tata mówi, że...
Dobrze, czyli tak.
Tata, a powiedz po prostu, że korona jest, jak się zakłada na głowę, jest ciężka.
No. Tak, korona jest ciężka, księżniczko. Czyli tak, na wydane trzydzieści osiem złotych wygrały megalinię numerem ósmym. dwadzieścia złotych dały zwrot. Reszta zdrapek przegrała. Tak więc jesteśmy osiemnaście złotych do tyłu. Tragedii nie ma, no ale wiadomo, że chciałoby się plus. No ale dobre i to, że te megalinie chociaż zwrot dały, bo mówię, by była tragedia całkowita, a tak? Nie jest jeszcze tak źle.
Katastrofa by było.
No katastrofa w przestworzach, nie? Tak.
Katastrofa przez morze by przeszło.
No. Yy. Przypominam, że jest rozdanie na dwa tysiące subskrypcji.
Rozdanie yy, losowa- chyba losowanie
Filmik tam jest, można znaleźć sobie. Kto jeszcze chce wziąć udział, brakuje już tam,
też.
można powiedzieć, że mało i dużo, bo czterdzieści chyba siedem albo osiem. Także i robimy to rozdanie.
Czyli połowa.
Może wypadnie mi to zrobić nad morzem na wyjeździe. Zobaczymy, jak to się potoczy. Karole, co z tą piłką, to już daj spokój. Dzisiaj pójdziesz na trening, to będziesz kopał.
I. A czemu nie na lipową?
No bo idziemy na stadion dzisiaj.
Hmm.
Dobrze, także teraz obiadek.
Ale tam nie ma. Nie ma. Obiadek na sałatkę. Ob na obiad y, ziemniaki.
Potem po południu trening.
I kotlety.
No i już będzie sobota. Tak.
Kotlety.
Kotlety chcesz?
No. Ziem,
Dobrze, to robimy kotlety.
ziemniaki, kapusta, coś tam, buraki.
Dobrze. Ziemniaki, kapusta, buraki, coś tam, tak.
I coś tam, coś tam, coś tam, nie wiem, co tam, co tam.
<laughs> No.
Co tam ty wymyślasz?
Dobrze, to idziemy do kuchni. Nagrywamy filmik i idziemy do kuchni, tak?
A ty będziesz nagrywał! Nie.
Już nagrywam, dobrze. Także trzymajcie się. Proszę o łapki w górę, subskrypcję, bo mówię, brakuje czterdzieści siedem.
My nie ma.
Do tych dwóch tysięcy i się zrobi rozdanie.
Tutaj.
Także,
Tutaj trzeba, tutaj do góry jest dzwonek i zamieńcie na szary.
no dobrze. No tak, ty, ty już lepiej wiesz. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam. Miłego dnia. Do następnego.
Cześć! Cześć.
Cześć.